Cześć, witajcie moi drodzy, kolejny materiał z telefonu. Dzisiaj na początku muszę wam powiedzieć, że ostrzegam, w razie czego mogę łapać za chusteczki, z tego względu, że się przeziębiłem, moi drodzy. No tak, ogólnie to już troszkę robię przy przyczepie, no sporo robiłem, co chodzi o instalację, ale ta robota była na dworze. No i jeszcze ja tak, to było przedwczoraj, że ogólnie już tak cisnąłem konkretnie przyczepę, żeby wyprowadzić instalację, porobić to, no jakieś zakładanie dachu w zetorku małym, poprawianiem tego z tyłu mocowania jednego, obcinałem tam, spawałem od nowa te mocowanie. No i tak wyszło, że mi jakoś trochę przewiało. Wczoraj się budzę, yy, praktycznie i smarkam, i smarkam, i smarkam, ale w miarę się dobrze czułem. Ale później polazłem do garażu dalej. Tam z tego względu, że mam bajzel totalny, postanowiłem sobie troszkę zrobić ład z kluczami, śmieciami i ogólnie zobaczyć, co mam tam z tych śrub. Bo ogólnie jak coś się robi, to tak, i do śruby dobre, i do śruby zerwane, obcięte, wszystko się rzuca na kupę. Ja to wszystko, jakieś rzeczy, kawałek druta, jakieś coś nieprzydatnego, po prostu to wywalałem. Segregowałem to sobie i tak w miarę robiłem. No ale koło piętnastej, no tak się trochę źle poczułem, powiem wam. No i kurczę, wróciłem do domu i tak od wczoraj siedzę. Ostatnio też wam powiem, że miałem problemy z kablem. Musiałem kupić sobie drugiego kabla. Ja się postaram jeszcze wyjąć kilka materiałów i dokończyć wam tą serię, co chodzi o remont e, cały ten o tutaj. Oczywiście ja dalej będę działał z tymi remontami. To nie tak, że się zatrzymujemy, tylko czekamy na odpowiednio na pogodę. E, na rzepak nawóz trzeba rozsiać, no wiadomo, prace związane z gospodarstwem. No i będziemy to powoli sobie budowali, moi drodzy. A dzisiaj materiał jest o, o tym postanowiłem nagrać e, ogólnie treść o Bizonie, Bizonie B S-ie, moim prototypowym B S-ku. Także tak, e, na początek wam powiem, co była ta akcja do sprzedania kombajnu. Owszem, miałem ochotę wymienić na nowszy, zamienić kombajn, bo niczego innego bym, moi drodzy, nie szukał i też ten... To nie o to chodziło, żebym ja się pozbywał kombajnu, bo coś jest z nim nie tak. Nie, no okej, silnik jest trochę przysłaby do tego kombajnu, nie ma co tu ukrywać, że on jest na styk, bo on nie jest na styk, a może był po prostu na styk, tylko wiadomo, lata swoje <laughs> zrobiły i po prostu ten silnik jest, no, on fabrycznie już był na styk wstawiony tak naprawdę. Oczywiście, jak jeżeli jest nowy, wszystko elegancko, wtryski, tak, pompa, szczelność, to wszystko, jak jeżeli jest nowy, to jest nowe, to jest co innego, a ten silnik już wiadomo, ma swoje lata.
I myślę, że tych parę kubików sobie uciekło z niego i on nie trzyma tak naprawdę parametrów takie, jak powinien mieć. Z tego względu właśnie tutaj jest ten silnik po prostu za słaby w tym kombajnie. No ale kombajn jest dobry. Tam, yy, no tutaj awaria polegała na tym, że, <laughs> że z głupoty urwało pas i po prostu coś jest z przekładnią w rurze wysypu, ona jest do wymiany, yy, bo to była głupota. Ojciec podjechał, a blandeka mamy tam z tyłu na rurze jest po prostu w dobrym stanie kawał dobrego leja z blandeki wyszyte. No i akurat jechał tak, że ja już pilnowałem koszenia i akurat na maszt od przyczepy przeładowczej, tej mojej rozładowczej właściwie, właśnie zatkało i urwało pasa, zblokowało przekładnię. Ta przekładnia chodzi, ale robi sobie chrup, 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 nie wiadomo co tam jest grane. To jest ta przekładnia w dole, ta druga, dolna właśnie w rurze od wysypu, ale to jest to samo co w Bizonie Rekordzie. To nie jest jakieś tam problematyczne, to się po prostu wymieni i powinno być ok. Reszta, no reszta jak w kombajnie, tam gumy mam już kupione, co chodzi o podsiewacze, to wszystko. To i do takie zwykłe jak w Suprze w Rekordzie te gumy. Także ja to sobie wszystko ogarnę, wymienię. No i będziemy po prostu ten kombajn rozwijali. Już teraz nie ma odwrotu, żeby się wycofać, później go w następnych latach sprzedać. Chociaż powiem wam, no jeszcze muszę się cofnąć troszkę. Był ktoś zainteresowany, bo przyszedł do mojego ojca i się pytał o ten kombajn, czy on jest nadal do sprzedania, bo jest naprawdę zainteresowany nim. No ale z tego względu, że już e, tutaj mam to wszystko praktycznie naszykowane, ja już zbieram to. Oczywiście można by było ten silnik wsadzić do innego B S a, ale gdy, jeżeli B S by był po prostu z tym silnikiem jelczowskim, ja po prostu nie miałbym potrzeby chyba zmiany tego silnika tak naprawdę. A kupić Andorkę za Andorię to też jest to ogólnie bez sensu, tym, <laughs> tym bardziej, że ja ten kombajn znam. Owszem, ja miałem, jak go kupiłem, to wszystko było wyremontowane. Przez pierwsze dwa lata był super w gospodarstwie, bo tak naprawdę ja nie wiedziałem, jak ten kombajn będzie się spisywał. Też miałem swoje wątpliwości, bo B S a totalnie nie, nie znałem i, i każdy opinii ogólnie, co chodzi o B S a, to jest tak, że nie ma części, yy, zapycha go i takie tam dyrdymały tak naprawdę, bo to guzik prawda. Części, owszem, jest jakiś tam problem, ale ogólnie większość części to jest tak naprawdę zbieranina. No są typowe części oczywiście, jakby nie było. To można powiedzieć pięćdziesiąt na pięćdziesiąt z tymi częściami, tak jest, tymi ogólnymi i tymi typowymi do B S a. Ale jeżeli jest obcykany tokarz, pilnuje się kombajnu, nie czekamy na ostatnią chwilę, albo wykosimy i zobaczymy, czy się nie rozleci, bo też to nie tędy jest droga. Jeżeli widzę, że coś jest nie halo, to należy to zrobić wcześniej i mieć problem rozwiązany. Po co to się mordować, tak?
No pasy, łożyska, wiadomo, trzeba pilnować, to jest bardzo ważne. I tutaj co chodzi o zmiany, ja wam przedstawię zarys ogólny tego, co myślę i tego, co jak będę starał się organizować. Co chodzi o pojęcia elektryczne, to powiem wam już na wstępie, że ja tego nie ogarniam za bardzo, ale szukam odpowiednich rozwiązań i będę potrzebował znaleźć kogoś od automatyki i zaraz ja wam przedstawię w, jakiej, w jakim sensie. Jeżeli mamy rozwijać ten kombajn, to ja go po prostu będę rozwijał. Ten silnik jest sporo warty tak naprawdę, bo to biorąc pod uwagę statystyczną wartość takiego właśnie B S-a, to tak naprawdę jest cena rekorda, czyli około czterdzieści do pięćdziesięciu tysięcy. Sam silnik ja widziałem dwadzieścia pięć dwadzieścia tysięcy. No są tańsze, ale nie wiem, ogólnie w te, co patrzyłem wcześniej, to jest około dwudziestu tysięcy się oscyluje cena za dobre silniki. Yy, a więc tak, no pierwsza kwestia, wstawić silnik, to też tak wrzucić, tak, pierwsze trzeba tamten zdjąć, tam blachę od razu sobie wymienię pod silnikiem, bo tam nie była wymieniana, ta blacha jest taka trochę narażona na te ten, ale ja muszę ją wymienić, bo wiem, że ona jest taka niefajna ta blacha, od razu to się zrobi. Yy, przygotować sobie oczywiście miejsce na kombajnie, podemontować osłony, jak możliwie, żeby jak najbardziej wygodnie operować tym silnikiem. I też tak, nie mam ładowarki, ja poproszę na pewno, tutaj są dwie ogólnie teleskopowe, kogoś właśnie, żeby mi wsadził ten silnik na kombajn, zdjął stary, wsadził nowy. Ale też myślę, że co chodzi o ustawienie, to wiadomo, przecież nikt nie będzie czekał yy, dwa dni, aż sobie ustawię silnik, tak? Yy, będzie trzeba to jakoś tak zrobić. Myślę, że chyba najlepszym, najlepsza opcja będzie z grubych rur wyspawać jakieś tam mocowanie. Yy, właściwie nie mocowanie, tylko hmm, żyrafę, stelaż, zwyżkę, tak żeby bloczkiem można było sobie ten właśnie silnik jakoś tam troszkę przestawiać od punktu, żeby go odpowiednio ustawić, co chodzi względem pasa, głównie to względem pasa właśnie tego głównego napędowego. Silnik teoretycznie wymiarami pasuje pod Andorię, może jest delikatnie większy, ale powiem wam dokładnie, nie mierzyłem tego, bo nie ma jak zmierzyć, ale tak jak pi razy oko, to jest do dziesięciu centymetrów tak naprawdę różnica, także to nie jest jakieś drastyczne. I, i, i to akurat wyjdzie mi na miejscu właśnie starej Andorki yy, ten silnik wstawić. Tutaj przyjedzie mój z, yy, przyjaciel z Holandii i myślę, z nim to będę robił tak naprawdę, bo samemu to będzie jednak trochę ciężko, aby mocowania wyspawać. Yy, oczywiście mam drugie płozy, bo też nie chcę właśnie tych płóz oryginalnych niszczyć yy, na kombajnie, z tego względu, że w razie W, wiecie, bezpieczeństwo, jakby nie było.
No i tak to, żeby właśnie jak najmniejszym kosztem ingerować to wszystko w te przerobienia typowe pod Andorię, pod oryginalny silnik. Ustawienie jest bardzo ważne, żeby niczego nie cięło, nie było problemu, no i dobry dostęp, wygodna. Tym fajnie, że ten silnik, to muszę wam powiedzieć, że on jest teoretycznie, co chodzi o elementy, pompa paliwa, wydech, turbo, zasilanie, to wszystko jest tak, powie, powiem wam, że ogólnie nawet fajnie to rozmieszczone, praktycznie niemalże identycznie jak na silniku Andorii. Oczywiście wysokość może być troszkę ten, ale w tych samych miejscach mamy to praktycznie to samo wszystko. Także to też, nam, też mi ułatwi yy, pracę przy tym silniku. Yy, nie będzie trzeba aż jakiejś tam kombinacji używać. Mhm. I ogólnie tak by to wyglądało. Później podłączenie, węże, to wszystko, przewody, napęd e, bębna, wentylatora, wiatraka w wentylatorze od chłodnicy. Także, także tak to będzie wyglądało. Sprężarka powietrza będzie. I teraz wam powiem, no to już jesteśmy przy silniku, to wam powiem. Pierwsza moja myśl była taka, żeby właśnie rozprowadzić sobie gniazda jak w Rostelmaszu, żeby obdmuchiwać kombajn. E, po, oczywiście po koszeniu, żeby sobie go przedmuchać w paru miejscach, myślę przód, tył, przy silniku gniazdo i gdzieś z dwa po bokach, tak żeby właśnie sobie operować tym. Jakiś dziewięciometrowy przewód z pistoletem do oddmuchiwania. Ale z drugiej strony powiem wam, tak sobie wczoraj siedzę i myślę, hmm, co chodzi o e, załączanie podzespołów typu maszyna, czyli kombajn i zespół żniwny, czyli header, e, załączanie. Skoro mamy pneumatykę, ja mam pneumatyko w sieczkarni tym, tej agrostojce załączane pasy. Czy by przypadkiem nie popracować później, nie rozwinąć całej instalacji pneumatycznej tak, żeby załączanie pasów było pod odpowiednim ciśnieniem i naciskiem oczywiście przez sił, siłownik pneumatyczny z zostawieniem oczywiście ręcznego załączania. Myślę, że to by była spoko opcja zastosować siłowniki pneumatyczne, nie wywalać dźwigni, niechby one sobie były i zrobić właśnie na małych, nawet od wysypu można by było tak naprawdę pneumatyczne coś tam zrobić z jakimiś tam, wiecie, przełącznikami, yy, zaworami pneumatyczno-elektrycznymi, żeby sobie puszczać, oczywiście z wyregulowaniem, żeby to nie było drastyczne załączenie, tylko takie stopniowe. Yy, no i tak myślę, że to by się pewnie sprawdziło, takie pneumatyczne. W razie awarii systemu pneumatycznego, by coś tam, to można by było ręcznie, oczywiście jakieś kontrolki informacyjne, odciśnienie, zegar, manometr, tak, to by trzeba było doprowadzić do kombajnu, do kabiny, żeby mieć na to podgląd. Ale myślę, że chyba opcja dosyć spoko by była, co chodzi o rozwój tego. Sprężarka jest w miarę przygotowana, ja czekam w tej chwili nadal na wał.
Wał korbowy. <laughs> Wałek korbowy z, właśnie z niej, z tej sprężarki, myślę, że tam jednocylindrówka, ona by wystarczyła spokojnie na podtrzymanie e, takich podzespołów. E, ja ją doprowadziłem do ładu, powiem wam, że hmm, no o co chodzi o silnik, o ogólnie P K S, to była taka sytuacja, że po prostu te silniki są no nieraz w stanie agonalnym, no niestety. Gdy firma <laughs> upadała, to kierowcy, żeby mieć pracę, tak naprawdę naprawiali autobusy na własną rękę, trzymali u siebie. Yy, no to ogólnie już było kto jak tam dbał o te autobusy. No wiadomo, miliardowe wręcz przebiegi po trasach. Później właśnie <laughs> dokładanie się przez kierowców do tego interesu, żeby pracować. Mm. No wiadomo, zlewki szły, co jak szło, no i tam kurczę różnie z tymi silnikami było. Na totalnie zajechane silniki to tak naprawdę ja widziałem, zresztą one są nadal w Werbkowicy, w Werbkowicach na złomie z P K S-u Hrubieszów i tam jest ogólnie masakra, co chodzi o silniki. Ja pierwsze tak, szukałem Andorii, ale szukałem tej Andorki sto siedemdziesiąt koni, nie mogłem trafić, no i tak właśnie przez przypadek, tak jak wam mówiłem na materiałach właśnie z tym Cumminsem, że to ogólnie trafiłem na ten silnik całkiem przypadkiem. Ja nawet nie widziałem nigdy, że właśnie w Autosanach siedzą silniki innych produkcji jak nasze polskie. Dla mnie to było zaskoczenie i bardzo ciekawa nowość, co chodzi o te właśnie silniki. No i fajnie, że wyszedł ten Cummins. Powiem wam, jakby był jeszcze dziś jakiś autobus do sprzedania, kupiłbym jeszcze jednego Cumminsa. Ale nie, to ja, wie, ja nie po to, żeby na handel, ja jak najbardziej tylko i wyłącznie dla siebie takie rzeczy. Jak coś kupię, to kupuję dla siebie. Nigdy tam, że na handel mało, ode mnie mało co praktycznie tak naprawdę na handel wychodzi. Ja jak coś ten, to niech stoi sobie, niech będzie, ale może się kiedyś przyda na tej zasadzie. Także, także jakbym coś, ja bym poszukiwał ewentualnie jeszcze jeden taki silnik. Wiem, że... Yy, nie wiem, ciekawe jak tam z P K S-em Chełm jest. Powiem wam, ja nawet bym Andorię był skłonny kupić właśnie, właśnie w odmianie sto siedemdziesięciokonnej lub nawet mocniejszej, ale tam podobno z tą mocniejszą jest tak, że jest słabszy moment obrotowy. Nie wiem dokładnie, ale podobno tak jest. I też to występowało, powiem wam, w autobusach Jelcza. Już nie pamiętam oznaczenia, ale to można spokojnie sobie znaleźć. Jest coś takiego jak strony, już wam mówię, yy, Transport Foto, coś takiego, zaraz wam dokładnie powiem. Yy, dlatego, że komputer mam zamulony wirusami, to tak chodzi, jakby chciało, nie mogło.
E, tak, Fototrans, Fototrans strona i tam jest od groma autobusów, także nawet z ciekawości można sobie zobaczyć, gdzie jakie co silniki siedziały. Też na pewno ciekawym silnikiem są e, silniki MAN Steyr, montowane w e, właśnie autobu-, autobusach, e, kombajnach Fortschritt E pięćset dwadzieścia cztery, czyli to jest rozwinięta e, szóstka z turbem, mająca, no nie wiem, kurczę, wiecie co, nie chcę wycofywać, bo tu mam otwarte, nie chcę wam skłamać, ale około dwieście sześćdziesiąt koni z turbem. dwieście, dwieście pięćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt koni, coś koło tego chyba ma ten właśnie z turbem. Też, też bardzo ciekawy silnik jest i tym bardziej, że <laughs> konstrukcja sprawdzona z kombajnów tak naprawdę, że ona wytrzymuje jednak w tych Fortschrittach, także, także taki silniczek myślę, że <laughs> do wstawienia też by był bardzo ciekawą opcją, którą warto by było wziąć pod uwagę. Dobra, ale wracając do tematu, to tak jak Wam mówiłem, tutaj pneumatyczne załączanie podzespołów, ale to już na dalszy temat, bo wiadomo, w tym roku wszystkiego nie da się zrobić. Będziemy się starać dbać o ten kombajn i, i jakoś to, to robić. Na chwilę obecną to ten silnik, moi drodzy, żeby wstawić. E, oczywiście oświetlenie, pobawimy się z oświetleniem, e, będziemy rozwijać to oświetlenie, jakby nie było. Myślę też o kilku no, rzeczach, tak jak właśnie te przednie koła, no nie wiem, powiem wam, co chodzi o wytrzymałość, bo to, to jest inny rozmiar opon, zaraz wam powiem dokładnie, chyba sześćset na siedemdziesiąt pięć R trzydzieści te opony były. <coughs> Przepraszam jak coś. <clears throat> Tam nośność opony była, no felgi są po byku, powiem wam, tam felgi są naprawdę fajnie porobione komunierze, no i felga też nie jest jakaś tam cieniutka. Tylko mam swoje wątpliwości. Nie wiem, czy te opony by mm, do B S-a wytrzymywały. One były w Suprze założone i do Supra może i były dobre, ale w sumie przecież mój B S ma tak naprawdę <laughs> opony niczym nie różniące się jak w Rekordzie czy Suprze montowane te polskie, tak? Na pierwszy montaż Olsztynki, chociaż nie zawsze Olsztynki były montowane, ale powiedzmy w większości, tak? Były właśnie Olsztynki montowane. Tutaj Goodyearki mam, ładne są opony, no nie wiem właśnie jak są, no trzeba gdzieś się po prostu zainteresować tematem. E, ruskie już mi opony nie wyjdą, e, to nawet nie ma mowy, moi drodzy, bo tam ze względu na tę rurę, mm, już wam mówię, tam jest trzy i pół tony, trzy pięćset chyba pięćdziesiąt, tak, nośności, e, indeks sto pięćdziesiąt dwa A osiem. E, nie wiem właśnie, kurde, na sześćset na siedemdziesiąt R trzydzieści opona to jest dokładnie. Nie wiem, jak to by się sprawdziło, tak naprawdę.
No ale dobra, pomyślę, tym bardziej, że wszystko drożeje, może by zabrał te opony. Fajnie wykonane, no i felgi, powiem wam konkretne. Jedną oponę mam do tyłu i ją sobie przygotowałem, już praktycznie wyczyściłem z wszelkiej rdzy. Oczywiście na razie tak sobie będzie, później jeszcze raz będzie trzeba to wyczyścić papierem ściernym. I ją pomalujemy i będę miał z tyłu na pewno komplet. Dobra, moi drodzy, jedziemy dalej z tematem. Przyjdzie mi joystick, myślę, że coś około dwudziestego marca. My, ja go zamontuję ogólnie, ale go nie będę podłączał, bo trzeba będzie na drugi rok zdobyć rozdzielacz. No i tutaj jest, chodzi zabawa z moim, z moim pomysłem, co chodzi o automatyczne prowadzenie zespołu żniwnego. E, oczywiście ten header nie ma stabilizacji, myślę, że nie byłaby za bardzo taka konieczna przy cztery dwadzieścia ta stabilizacja. Dobry bajer oczywiście, ja nie mówię, że jest zły bajer, ale, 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 ale po prostu nie będę robił żadnych stabilizacji. Powiem wam tak, nie wiem, albo w systemie przez przekaźniki yy, myślę to zrobić, albo to już będę właśnie, tak jak wspominałem na początku, yy, zrobić jakieś, yy, przez z kimś yy, pomyśleć to dokładnie i zrobić już yy, na, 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 na hmm, kontrolerze właściwie H M I lub P L, P L C, dobrze chyba, czy P D L? Nie, P L C. Kontrolerze właśnie i wam zaraz tłumaczę. Albo na przekaźnikach można zrobić w systemie zero-jedynkowym. Przekaźniki i oczywiście czujniki indukcyjne e, reagujące na zbliżenie metalu, magnesu. E, I to już wam mówię. E, system zero-jedynkowy, czyli <laughs> jest napięcie albo go nie ma. E, albo coś najeżdża na czujnik i nam w odpowiedni sposób to wszystko będzie reagowało. Czyli od tego ogólnie to tak, na zespole żniwnym dwie płozy, dwa czujniki, myślę, że chyba to by były czujniki sterowane plusem, zwierające na plusie, na kablu plusowym, normalnie otwarte i po najechaniu odpowiednim, ale tu też by musiała być odpowiednia kombinacja z tego względu, że myślę, że zawsze pierwszeństwo miałoby być, miałoby być przed opuszczaniem. Bo może być taka sytuacja, że jedna płoza będzie chciała, zespół żniwny najedzie na czujnik od podnoszenia, a druga będzie totalnie wisiała, czyli będzie chciała na właśnie, właśnie od opuszczania. I myślę, trzeba będzie zrobić na takiej zasadzie, żeby musiało to jeszcze przepływać od opuszczania prąd na, przez jeszcze jeden właśnie przekaźnik, tak aby w momencie najazdu na czujnik od podnoszenia wyłączyło cały nam prąd od czujników dolnych, czyli od czujników opuszczania.
I tutaj trzeba by było zrobić to na przekaźnikach czasowych z opóźnieniem załączenia pomiędzy właśnie przełączeniem cewek, bo może być, wiecie, sytuacja, że to będzie wszystko pracować oczywiście, żeby nie było drastycznego przełączania pomiędzy właśnie cewkami rozdzielaczu, to, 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 to musiałoby być właśnie z jakimś tam opóźnieniem tego całego, te, tego cyklu pomiędzy właśnie przełączeniem. I tutaj właśnie przekaźniki czasowe by wchodziły w grę. W kabinie jakiś oczywiście włącznik od tego automatu musiałby być i jeszcze jeden właśnie czujnik indukcyjny, ale to już by chyba byłoby sterowanie masą przez kolejny jakiś tam przekaźnik, który by puszczał dalej ten prąd na zespół żniwny, na właśnie te płozy. I tutaj po przekroczeniu powiedzmy jakiejś tam wartości na manualnym podnoszeniu w joysticku, żeby nam odcięło cały prąd, czyli by musiało, normalnie by był zwarty, a właśnie po najechaniu właśnie jakby gardziej na jakąś tam wysokość był już podniesiony, to żeby właśnie nam całość rozłączyło prąd, żeby właśnie chciało ten, czy odcinamy prąd na rozdzielacz cały. No i jeszcze manualne dosterowanie, czyli tak jakbyśmy chcieli sami coś tam sobie, tak, joystickiem. I owszem, i tutaj też by musiało to przejść przez y, przekaźniki czasowe i właśnie dwa przekaźniki od dwóch przycisków i jeden, jednym prąd by przychodził przez te właśnie przekaźniki. Normalnie by były zwarte, tylko właśnie w momencie naciśnięcia, naciśnięcia y, przycisku właśnie musiałoby nam zabrać prąd z po prostu automatyki całej tutaj na headerze. Także manualne dosterowanie, no i jakiś tam przycisk od, z kontrolką sygnalizująca, że mamy system ten włączony. Tak naprawdę po opuszczeniu, bo oczywiście jak płozy będą wisieć, kombajn będzie podniesiony, header cały zespół żniwny, to płozy będą wisiały w dół i oczywiście czujniki, jak będzie prąd do nich docierał, będą chciały opuszczać ten zespół żniwny do momentu wyłączenia obydwu właśnie e, e, tych czujników. Także tutaj naciskając przycisk dopiero by się załączył e, prąd na zespół żniwny w momencie najech, e, na, znaczy najechaniu, e, w momencie, w momencie e, niewykrywania powiedzmy jakiejś tam powierzchni czy magnesa, myślę, że to raczej już po zbliżeniu do zespołu, do gardziela, tak? Gdy będzie właśnie opuszczany, to będzie już tutaj miał wolną przestrzeń, także nie będzie nam widział czujnik indukcyjny gardziela. Także już automatyka przejdzie, dalej puści prąd i zacznie go automatycznie ściągać w dół tak naprawdę. I jakieś pewnie można by było zrobić jakieś kontrolki sygnalizujące pracę. I to by było właśnie takie... Ja wam ogólnie to przedstawiam, bo naprawdę nie jestem elektrykiem, ale rozrysowałem sobie to i ogólnie to by działało. Reszta jak to by wyglądało na płozach. Po dwa czujniki zamontowane.
Jakiś pręt z prowadniczką i powiedzmy kawałek metalu. Także jeżeli mamy dwa czujniki, pomiędzy jest yy, pręt, no od pręta płaskownik albo na jeden, czyli na dolny, albo na górny, tak by to pracowało pomiędzy czujnikami, z tym, że zawsze właśnie, niezależnie od której płozy, zawsze pierwszeństwo by miało podnoszenie, czyli gdy najedzie na którejś z dwóch płóz yy, ten płaskownik na, na, yy, na czujnik indukcyjny od podnoszenia, automatycznie zostanie wyłączone właśnie te dwa dolne od czujniki, od właśnie rozłączone od opuszczania. I tak to ogólnie by to działało. I teraz tak, kolejny temat, co chodzi o już właśnie te y, sterowniki, bo tu trafiłem na takie coś. Y, czyli to jest taki, powie, powiem wam, y, analogowe, to są właśnie to analogowe, albo przez właśnie sterowane jakieś tam z pamięcią RAM to wszystko jest, nie wiem jakim systemem to jest operowane, ale ogólnie da się pisać program na komputerze i programować to i mieć normalnie w wyświetlaczu na komputerze. Ten wyświetlacz steruje kolejną tam częścią przekaźników, która właśnie to właśnie możemy też podłączyć pod właśnie zespół żniwny, tylko że będziemy wszystko widzieli na monitorze, co się dzieje. I tutaj temat wchodzi w grę, moi drodzy, też można zrobić sita sterowane właśnie przez siłowniki elektro, elektryczne. Tylko nie wiem, ja jeszcze tego nie rozgryzłem, jak zrobić. Mhm, muszę zapauzować. Także odpowiednio, żeby to zaprogramować, ale to już muszę z elektronikiem pogadać. Dobra, tyle w tym materiale, trzymajcie się, cześć.